No, muszę się odnieść do sytuacji, która bulwersuje całą polską opinię publiczną, czyli ten, mówię o tym wielkim znaku zapytania, gdzie jest minister sprawiedliwości, były minister sprawiedliwości pan Ziobro i czy wróci do kraju. Ja właściwie najchętniej bym się zwrócił bezpośrednio do pana ministra. Jestem przekonany, że nie chce pan przejść do historii jako fujara czy miękiszon. I stawi się pan przed niezależnym wymiarem sprawiedliwości w Polsce. Zarzuty są poważne. Jedyną metodą, aby wytłumaczyć się z tych zarzutów, jest postępowanie zgodne z prawem, zgodne z przepisami, tak aby zatriumfowało prawo i sprawiedliwość w Polsce. I to jest jedyna droga, jedyna metoda. Ucieczka czy szukanie azylu, czy to w Budapeszcie jak pański kolega, czy jak inny kolega na Białorusi, to wszystko stawia w bardzo złym świetle i pana ministra, i wszystkich, którzy są w tej sprawie no, zamieszani w jakieś jeszcze w tej chwili nie do końca oczywiście wyjaśnione, ale brzydkie i no, na odległość śmierdzące interesy.